Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
BEDE GRAU W GRE.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję.
Hej, cześć, witajcie. Jako że dzisiaj mamy Sylwestra, to oczywiście jakoś należałoby nawiązać do kultowego nagrania, które przed chwilą widzieliście. Tak więc dzisiaj pokrótce ocenimy, jak obecnie prezentuje się najnowsza część Tomb Raidera, czyli Shadow of the Tomb Raider. No oczywiście prawidłowo powinno się wymawiać Tomb Raider, ale jako że jesteśmy w Polsce, to myślę, że nikt się nie obrazi, jeżeli będę to w tym filmie wymawiał w taki sam sposób jak bohater tego filmu, no bo w końcu
Tak każe obyczaj.
Dobra, tak więc na początek mam dla was pewną zagadkę. Która data premiery gry Shadow of the Tomb Raider jest tą prawidłową? A. 5 kwietnia 2017, B. 14 września 2018, C. 20 luty 2019, czy może D. 19 stycznia 2020? Swoją odpowiedź możecie teraz oczywiście napisać w komentarzu i zaraz przekonamy się, czy mieliście rację. Prawidłowa odpowiedź to B. 14 września 2018. Oznacza to, że najnowsza część Tomb Raidera ma już ponad 5 lat. No powiem wam szczerze, jest to świetny dowód na to, że czas mija naprawdę szybko. Ale muszę stwierdzić, że ta gra jak na razie nie wykazuje właściwie żadnych oznak starzenia, bo Shadow of the Tomb Raider nadal wygląda mega dobrze, jeżeli chodzi o kwestię oprawy graficznej. W tym aspekcie mamy też dość sporo fajnych feature'ów, takich jak Ray Tracing, czyli śledzenie promieni, oraz DLSS, czyli technologię pozwalającą na zwiększenie liczby generowanych klatek na sekundę. Do pełni szczęścia brakuje tutaj tylko generatora klatek, ale jako że, jak już wcześniej wspomniałem, jest to gra mająca 5 lat na karku, to brak technologii, która debiutowała w tym roku, nie jest żadnym zaskoczeniem. Muszę też stwierdzić, że jak na jakość grafiki, jaką tutaj mamy, to gra ta nie ma jakoś wygórowanych wymagań sprzętowych, bo na komputerze z RTX 3050, Ryzenem 5 3600 i 16 GB RAMu uzyskałem wynik ponad 80 klatek na sekundę na najwyższych ustawieniach graficznych, co jest rezultatem naprawdę niezłym. Jeżeli chodzi o aspekt samej rozgrywki, to jest naprawdę dobrze. Najważniejsze tutaj oczywiście, jak przystało na gry serii Tomb Raider, są eksploracja oraz wspinaczka, które zostały poprawnie zrealizowane.
Dodatkowo niemałą rolę odgrywa tutaj skradanie się, które też jest ok. Mamy tutaj system osłon, którymi są zarośla, są to miejsca, w których możemy się ukryć w celu przeczekania zagrożenia lub w celu eliminacji zaskoczenia naszych przeciwników. Jak już poruszyliśmy kwestię eliminowania oponentów, to nie można przejść obojętnie obok systemu walki, który moim zdaniem nie jest jakoś mega dopracowany, bo system strzelania jest dość prosty, także to z pewnością nie jest poziom topowych strzelanek, ale jako że w tej grze strzelanie gra raczej rolę drugoplanową, to jest to jak najbardziej do wybaczenia. Dodatkowo w grze mamy system rozwoju postaci opierający się na drzewku umiejętności podzielonym na kilka sekcji odpowiadających za różne aspekty rozwoju naszej postaci. Jeżeli natomiast chodzi o to, jak ta gra została odebrana przez graczy oraz recenzentów, to warto tutaj spojrzeć na strony zajmujące się oceną gier. Ja postanowiłem wejść na stronę Metacritic i tutaj ogólna ocena tej gry wynosi 75 punktów na 100, co jest wynikiem dobrym, ale gorszym od poprzednich części Tomb Raidera. Bo zarówno Tomb Raider z 2013 roku, jak i Rise of the Tomb Raider z 2015 roku są tutaj ocenione na 86 punktów, czyli o 11 punktów więcej niż najnowsza część z tej serii. Spoglądając na te oceny, można dojść do wniosku, że Shadow of the Tomb Raider jest po prostu grą gorszą od swoich poprzedniczek. Ale czy tak rzeczywiście jest, to ja oceniał nie będę, ponieważ nie mam zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o granie w Tomb Raidery, więc moja ocena mogłaby nie być po prostu zbyt trafna. Ale za to wy możecie dać znać w komentarzu pod tym filmem, co na ten temat uważacie, ponieważ wśród was z pewnością znajdą się fani tej serii. Jako że mamy dzisiaj Sylwestra, to pragnę życzyć wam wszystkim szczęśliwego nowego roku, a na ten moment ja się z wami już żegnam. Jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. A na dzisiaj to już wszystko, trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.
Tonight. Got me. Got me. Ooh, got me, got me, got me. Can I heal you? Got me.